Dzień dobry, dzisiaj zapraszam na trochę nietypowy materiał. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować mój awaryjny zestaw samochodowy. Nadchodzi zima, moje wędrówki często mają miejsce w trudniejszym terenie, w terenie górskim. Nawet jeśli dojeżdżam samochodem, to ten samochód zostaje na jakimś parkingu już w terenie górskim i zdarza się tak, zdarzało się tak, że po powrocie do samochodu, no samochód na przykład był mocno przysypany śniegiem. Także wymyśliłem sobie w ramach takiego zimowego projektu, żeby przygotować ten samochód tak, żeby można w nim było awaryjnie spędzić nawet siedemdziesiąt dwie godziny. Także to jest moim zdaniem już czas taki bardzo, bardzo długi. Od wielu lat wszystkie agencje, które się zajmują bezpieczeństwem, czy to w turystyce, czy w ogóle w, w służbie cywilnej, podają ten czas siedemdziesięciu dwóch godzin jako taki maksymalny czas, w którym pomoc powinna do nas dotrzeć. Moim zdaniem w czasach dzisiejszych, kiedy komunikacja bardzo mocno się rozwinęła, ten czas już jest dużo krótszy, ale zostawmy te siedemdziesiąt dwie godziny. Także to będzie tak naprawdę miało znaczenie, jeśli chodzi o ilość jedzenia, którą przygotujemy sobie w samochodzie. Natomiast to też chodzi o to, żeby taka sytuacja jak na przykład kilkugodzinny korek na autostradzie spowodowany jakimiś śnieżycami, czy właśnie jakąś nieprzejezdną drogę, sytuację, w której będzie trzeba czekać chociażby te kilka godzin w nieuruchomionym samochodzie, żeby to można było spędzić w tym samochodzie możliwie wygodnie. Drugie założenie było takie, żeby tutaj nie było żadnych wymyślnych elementów ekwipunku. Chcę mieć tutaj sprzęt prosty, łatwy w obsłudze, taki, żeby moja żona potrafiła to obsłużyć, żeby dziesięcioletnie dziecko potrafiło się posługiwać tym ekwipunkiem. Więc nie ma tutaj niczego wymyślnego. Nie sugerujcie się tą zabudową kamperową. Ona jest oczywiście bardzo wygodna i korzystam z niej. Natomiast ona w żadnym wypadku nie jest koniecznym elementem tego zestawu. Kolejne trzecie założenie, jeśli chodzi o budowę tego zestawu, to była niezależność od mojego sprzętu biwakowego. Chciałem, żeby sprzęt, który jeździ w tym samochodzie, był zupełnie niezależny od tego, co zabieram w plecaku na wędrówkę. Prawie już osiągnąłem ten stan, jeszcze kilka przedmiotów jest takich, które się dublują i które zabieram z tego zestawu, kiedy wychodzę na szlak, ale to są jakieś tam drobno, drobnostki. Nie muszę się przepakowywać, no i nie muszę się martwić tym, czy wszystko odłożyłem do samochodu po biwaku. Po prostu to tutaj ma być nienaruszalne, ma cały czas jeździć w samochodzie. No to zaczynamy od zawartości tej szuflady tutaj.
I tutaj będzie sporo takiego tradycyjnego sprzętu biwakowego. A w tym przedziale oczywiście mam zapas jedzenia i tutaj mam produkty od partnera mojego kanału. I tutaj w tym, w tym przedziale tej szuflady spokojnie się zmieści jedzenie na siedemdziesiąt dwie godziny. Myślę, że nawet dla czteroosobowej rodziny na siedemdziesiąt dwie godziny produkty bym tutaj zmieścił. Także to miejsce jest przeznaczone na pożywienie. W tej największej przestrzeni jest sprzęt do gotowania. Także są ręczniki papierowe, rękawice robocze, taka bardzo prosta kuchenka na tanie kartusze gazowe, zapas gazu, czajniczek, oczywiście sprzęt, który jeździ ze mną na biwaki, także docelowo też będzie zastąpiony, zastąpiony takim czajniczkiem, który będzie jeździł tylko w samochodzie. Kubek tytanowy i w środku dwa zapasowe kubki, tak żeby kilka osób naraz mogło skorzystać z czegoś do picia. I oprócz tego, że jest kuchenka na gaz, zapas kartuszy, to jest jeszcze składana kuchenka na drewno. Także nawet gdyby zabrakło paliwa, zabrakło kartuszy, to zawsze mogę rozpalić tradycyjny ogień w tej kuchence i coś ugotować. I kolejna przestrzeń. Tutaj muszę to jeszcze trochę uporządkować, żeby te przedmioty nie latały tak luźno. No i tutaj jest butelka na wodę, jest siekierka, z której korzystam na biwakach, także ona właśnie będzie zastąpiona jakimś innym, prostszym modelem, tak żeby jeździć cały czas w samochodzie, chociażby po to, żeby udrożnić drogę w razie potrzeby, czy żeby zdobyć opał. Piła, która również jest dedykowana tylko po to, żeby jeździć tutaj właśnie w samochodzie. E, sztućce. Zestaw kuchenny uzupełnia nóż obozowy. Jego miejsce jest tylko w tym samochodzie. Dwa multitoole. Tutaj nie ma jakichś wielkich ograniczeń wagowych, także można sobie pozwolić na to, żeby więcej tego ekwipunku mieć. Krzesiwo, niewielki powerbank, cukier, kilka batonów, kilka batonów, zapałki sztormowe, papier toaletowy, kawa, apteczka i zapas sznurka. No i te przedmioty wypełniają przestrzeń tej szuflady, tej zabudowy. Tak jak mówiłem, spokojnie to można wszystko zmieścić do zwykłych skrzynek na narzędzia.
E, co tutaj mam dalej? Mam zwykłą karimatę na wypadek, gdyby trzeba było popracować na ziemi. W tym samochodzie na przykład koło zapasowe jest mocowane od spodu podwozia, więc żeby zmienić koło, żeby wyciągnąć zapas, no trzeba trochę pod ten samochód wejść. Więc w takim wypadku chociażby ta karimata mogła się przydać. I tutaj cała ta przestrzeń za mną pozostaje wolna. Tutaj mam niewielki kompresor zasilany z gniazda zapalniczki. Także dzięki temu kompresorowi mogę dopompować koła w samochodzie, no ale też gdybym zakopał się w jakimś luźnym piasku, na jakimś luźnym podłożu, to też mogę zredukować ciśnienie w oponach, wyjechać i wtedy te koła dopompować. I teraz tak, tutaj mamy baniak na wodę o pojemności dziesięć litrów. Na bieżąco ta woda jest tutaj wykorzystywana i uzupełniana. I on tutaj się mieści w przestrzeni za zabudową i tam jeszcze kilka istotnych przedmiotów jest schowanych. Po odchyleniu kanapy właśnie widać tą przestrzeń, która jest między kanapą a tą zabudową kamperową. I tutaj jest plecak, pusty plecak, na wypadek, gdyby trzeba było samochód opuścić i część z tych rzeczy ze sobą zabrać. Najzwyklejsze takie poncho wykonane z jakiegoś plastiku, żeby była zawsze jakaś ochrona przeciwdeszczowa w samochodzie. E, ocieplacz do poncza, tak naprawdę zwykły koc wystarczy. Ja używam w tej roli Swagmana. I tutaj jest spakowany syntetyczny śpiwór. E, śpiwór, z którego już nie korzystam, także on może sobie jeździć cały czas w samochodzie z komfortem do około trzech do czterech stopni powyżej zera. Także w połączeniu z tym ocieplaczem mam tak naprawdę cały czas w samochodzie zestaw do spania w ujemnych temperaturach. I dodatkowo tutaj jeszcze jest niewielki zapas paliwa, pięć litrów paliwa. Następnie mamy kilka przedmiotów, które znajdują się w półce nad głową kierowcy. I tutaj jest czołówka w miejscu zawsze łatwo dostępnym. I to jest model dla biegaczy, który jest nie tylko wyposażony w białe światło z przodu, ale ma też światło czerwone z tyłu, więc w razie potrzeby wykonania jakichś prac przy drodze na nieoświetlonym poboczu, no taka lampka na pewno zapewni większe bezpieczeństwo. No i w połączeniu z tym kamizelki odblaskowe, taka ilość, na jaką ilość osób jest zarejestrowany samochód. Także pięć kamizelek dla każdego pasażera i to jest tutaj w tej półce właśnie łatwo dostępne. Kolejnym takim bardzo ważnym przedmiotem to jest oczywiście ładowarka do telefonu. Następnie bardzo istotne rzeczy znajdują się Pod fotelami, pod fotelem kierowcy znajduje się cały zestaw do wymiany koła, więc jest tam klucz do kół, jest podnośnik. Tego nie będę wyciągał, natomiast pod fotelem pasażera jest również kilka istotnych przedmiotów. A te rzeczy, które przewożę pod fotelem pasażera, to są takie rzeczy, z których nie trzeba często korzystać, wręcz przeciwnie, mogą to być rzeczy, które się nigdy nie przydadzą, ale warto je mieć. I tutaj jest linka holownicza, są kable do odpalenia samochodu przy użyciu zewnętrznego akumulatora, jest gaśnica, trójkąt ostrzegawczy i w warunkach zimowych to, co kilka razy już mi skórę w górach uratowało, to jest prosta łopatka do śniegu i tutaj również na ten moment jest to przedmiot, który wykorzystuję na biwakach, także będę chciał ten element zdublować, tak żeby w samochodzie też ona jeździła na stałe. Te przedmioty rozłożone pod fotelem pasażera nie kolidują z codziennym użytkowaniem samochodu, więc mogą sobie tam po prostu spokojnie leżeć. No i to wszystko, co skompletowałem w tym moim samochodowym zestawie awaryjnym. W moich oczach to wyczerpuje te trzy kryteria, które sobie założyłem, czyli niedublowanie tego ze sprzętem biwakowym, proste przedmioty, proste w obsłudze, tak żeby każdy użytkownik tego samochodu w razie jakiejś awarii czy w razie jakiegoś przymusowego kilkugodzinnego czy dłuższego postoju mógł wykorzystać te przedmioty, które tutaj się znajdują. No i na pewno też warto wpisać sobie w telefonie numer do pomocy drogowej, do assistance z naszego ubezpieczenia. Dzisiaj już te polisy ubezpieczeniowe przychodzą nam na maila, ale jeśli zdarzy nam się jakaś sytuacja awaryjna w miejscu, gdzie nie będzie zasięgu, no to może otworzenie tego maila nie będzie możliwe, nie będzie możliwe sprawdzenie numeru telefonu gdzieś w internecie, także warto sobie numer do ubezpieczyciela wpisać na stałe po prostu do książki kontaktowej. No i to chyba wszystko. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.